Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Rise of Evil i dodatku Battle Out of Hell. Dziś rozegramy Smutne Miasteczko, aczkolwiek rozegramy Smutne Miasteczko już na traumie, nie na koszmarze. Bloodflower poinformował mnie w komentarzu pod jednym z odcinków, że ukrył nowy poziom w kampanii Battle Out of Hell, ale ten poziom jest dostępny tylko na traumie, więc powtórzyłem sobie sierociniec na traumie. Oczywiście musiałem kampanię od nowa rozpocząć. Udało mi się ten sierociniec perfekcyjnie przejść. Jak widzicie, mieliśmy nawet zgwiazdkowany cały poziom. Pochwalę się, że nawet mi potwory nie tknęły na tym poziomie. Naprawdę kombosy mocno, mocno robią robotę, jeżeli chodzi o potwory, nawet na traumie. Dziś rozegramy Smutne Miasteczko. Tutaj zamiast szkica mamy podobnie jak w dokach, bardziej taki obrazek poziomu, ciekawy. Obrazek jest chyba na sto procent wygenerowany A I, bo nie ma żadnego takiego miejsca w Luna Parku, w naszym smutnym miasteczku. O, ciekawostka, ten poziom był w Rise of Evil jeden dwa cztery nazywany Luna Park, a teraz to jest Smutne Miasteczko. Hmm, ciekawa zmiana. Znaleźć wszystkie relikwie, no to już niestety standardowa misja Bloodflowera, która ma nas zmusić do wylizania całego poziomu. No cóż, zajmiemy się tym. Mam nadzieję, że nie skończy się to pielgrzymką. Karty. Kart nie zmienię, bo nie ma po co. Ciekawi mnie, czy zachował tutaj nam Bloodflower przejażdżkę naszą kolejką, czy bardziej ją usunął i dodał nam nowe części poziomu, tak jak to inni twórcy często robią. Zaczynajmy. Jesteśmy w smutnym miasteczku i wita nas ten doskonały ambient, jaki mieliśmy na tym poziomie. Dobra, wszyscy załatwieni. A my tradycyjnie pozbieramy wszystko, co trzeba. Od razu też usłyszałem, że muzyka bitewna nam się nie zmieniła od wersji jeden dwa cztery, ale zmieniła nam się ilość sekretów, bo chyba mamy jeden nowy. No to chyba będziemy musieli troszeczkę dłużej go poszukać, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być. W wersji jeden dwa cztery tak.
S M G Boży. A właśnie, tu był sekret. I nadal on tam jest, ale nie ma podpory tutaj. Jest tylko cień tej podpory, który... Chyba drzewo będziemy musieli zatrudnić do roboty. A, albo i nie, bo to drzewo jest chyba... A nie, nie jest. Jest po prostu zbagowane, jak wszystkie drzewa w Painkillerze. Ale da się na nie wejść. Kurwa. Jak się tam mam dostać? Aha, to jest ukryta drabinka. Czyli latarnia to jest ukryta drabina, tak? Patrzcie, wchodzę, schodzę, wchodzę, schodzę. No ciekawy pomysł. Wisielec Boży. Tutaj również się nam pojawiają na tym banerze moby nieużyte w grze. Dobra, checkpoint. Ja kurwa już miałem lecieć do przodu, zapomniałem o checkpoincie. Te wielkie łby ułatwią mi nabijanie headów na nich. Nie ma mamo. Jeszcze ktoś się uchował. O, jakieś fajerwerki. Ale ja znam te fajerwerki. A przynajmniej ich prymitywną formę kojarzę skądś. Z Supernaturala. Tam się pojawiały takowe fajerwerki. Już nie pamiętam gdzie, ale od razu pierwsza myśl, jak ja to zobaczyłem, to był Supernatural. No i tradycyjnie wszystko zbieramy. Tradycyjnie odwiedzamy cycatą syrenkę bożą. No i tutaj będziemy mieli sekreciki chyba standardowe. Powiem wam, że za dzieciaka nie przepadałem za tym poziomem. Nie, nie wiem już dlaczego, ale nie podobał mi się jego design wtedy. A głównie nie podobał mi się ten design dlatego, że miałem tutaj jeden sekret, który wiedziałem gdzie jest, a nigdy nie mogłem się do niego dostać. Tutaj ten sekret. O. O, już nie ma nawet tej bramy, co mogła nas blokować. Tej klapy. Dom bólu. Sławetna nazwa z innej modyfikacji. Hmm. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz.
Sprawdzę jedną rzecz, czy mogę się tam dostać teraz. Mogę. O, no to tego nie było kiedyś. Kiedyś trzeba było przejść trochę tego poziomu. Kurwa, kwas. Ogólnie zapomniałem sprawdzić też jeszcze jedną rzecz. Czy nie mamy aby więcej prze- świętych przedmiotów niż sekretów? Nie mamy ich mniej. Dobra, to już mam pewność, że wszystkie święte przedmioty będą w sekretach. No i dobra, okejka. Tu pewnie będzie na budynku jeden. I tam będzie amunicja. To pozostawia nam jeden sekret do wyboru. Do odnalezienia. Dobra, czas na dewastator. Co, przez niego te pociski przenikają? Mógłbym przysiąc, że nie mogłem go trafić. Może mi się wydawało, ale chyba przez niego kołki przenikały. Wejdźmy na hamburgera bożego, na którym nic nie ma, ale możemy zobaczyć, że tu nic nie ma. O! A to ciekawe. Nawet bardzo ciekawe. No z tyłu są gdzieś. No co tutaj robi checkpoint? Nigdy tu checkpointa nie było. Zaraz się tam udamy. Ale spodziewam się teleportu do nowego miejsca. O, no to nowe miejsce to ja znam. To nie takie nowe miejsce. Beczka. Kurwa mać. Ale patrzcie, jak suka zdetonowała tuż przy mnie. Czyli historia się powtarza i moim największym wrogiem nadal są beczki.
Urwa, jak mnie napierdalają. Trzeba zejść stąd. O, nowa, fajna broń. O, teraz to będą mieli przejebane. Ta broń mocno mi się z Siriusami kojarzy, aczkolwiek model może pochodzić z Hell and Damnation. No tam też była jakaś armata, aczkolwiek troszeczkę mniejsza. Znowu fajerwerki. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy. No może na drugim pokładzie. O. Ale zbroją nie pogardzę. Gdzie oni są? Gdzie ta ścierwa? A. Oni są porozstawiani tutaj w jakichś pozycjach snajperskich. Patrzcie, gdzie stoją. Gdzie on jest? O. Dobra. Czyli mamy strefę chyba z overdosowego smutnego miasteczka. O, amunicją nie pogardzę, ale amunicji mamy full. Pirackie statki sobie stoją. Się naparzają. One chyba się nie pojawiały w wersji jeden dwa cztery. A nie, chyba raczej na pewno się nie pojawiały. O. To się przyda. Mi się wydaje, że on by tu sekret gdzieś walnął. Tylko mam nadzieję, mam nadzieję, że gdzieś wysoko go nie pierdolną na tych kurwa masztach. Albo gdzieś na budynkach. To już by było przejebane na tych budynkach.
A, dobrze. Fioletowa poświata rzuciła mi się w oko. Czyli tam coś mamy. No to będzie nam brakowało jednej relikwii. W takim wypadku. I dwóch sekretów. Jeden sekret, gdzie jest, to wiem. A drugi? No to co, to jakiś kokos? Nie, to kula armatnia. Na niej jest coś napisane, ale nie mam kurwa kołkownicy snajperskiej. C S Corpendes coś tam, coś tam, tysiąc dziewięćset albo szesnaście, albo siedemdziesiąt sześć. To chyba kula armatnia połamana jakaś, ta. Ktoś jeszcze? Dawajcie ich. Oj, kurwa, gra mi się zerżnęła. What the fuck. Gruba świnia, która odejdzie zaraz do domu ojca. Kurwa, ile on ma H P? Znowu fajerwerki, grubas nie żyje. Jeszcze Heda dostał na pożegna... A, już myślałem, że będzie tu sekret. W którejś modyfikacji był taki zjebany sekret tutaj. Tam nie możemy iść. Czyli co, gra nas odeśle z powrotem? Już mi się wierzyć w to nie chce. Zwiedzać możemy dalej tutaj. Hmm. Cały czas myślę, gdzie może być ostatni sekret. A jakże. Teleport. O, tu się coś pojawiło. Połowa potworów przed nami. Więc chyba kolejka jednak pozostała. Chyba że nam tu Bloodflower nawalił potworów na pożegnanie.
Musimy się zabawić w pelotkę. Ktoś jeszcze wyskoczy? O kurwa, co to jest? Kurwa, mówiłem wam, kombosy są tak potężne, że nawet na traumie widzicie. Te moby mnie, kurwa, nie mogą zajebać. Hmm, a tak na serio myślę, gdzie może być ta zaginiona, zaginiona karta, miałem mówić, zaginiony sekret. Amunicji od chuja. Chodźmy. Sprawdźmy, czy... Sprawdźmy, czy jest to, co myślę tutaj. Nadal tu jest. Nie, bo mamy chyba z wieży Babel. Starej, tej oryginalnej wieży Babel. Ciekawi mnie, dlaczego akurat w tym miejscu coś takiego występuje. Zawsze tu zaglądam, odkąd to odkryłem. Dawaj sekret oryginalny. Puszczaj mnie. No, musimy sprawdzić dom bólu. Tam zawsze coś było, kurwa, na tym domu bólu. Nie chce mi się wierzyć, że tym razem by nie było tam nic. O kurwa, na samą górę mogę wejść nawet. Double jump potężny. O! A to zagadka rozwiązana. Dawaj tą zbroję. Czyli jeszcze przejażdżka będzie, o. Nie będę farmił golda, wiecie, bo i tak mamy tego golda sporo z kampanii. Zresztą i tak tutaj też wybrałem dużo. No to czas na przejażdżkę. osiemdziesiąt mobów.
Szmaty. O, wszędzie fajerwerki. Gdzie ta szmata mnie leje tak? Kurwa, szybciej od pocisków zapierdalam. O, chyba kart użyjemy, bo będziemy mieli zaraz przejebane. Nawet kombosy nas healują, ale co to, co z tego, kurwa, jak ja srogi damage zbieram. Kurwa, beczka. Mamy kartę healującą nas. Już wiem, gdzie się te fajerwerki pojawiały. Pamiętacie taki poziom Supernaturalu Agorafobia? Tam mieliśmy nasarane tymi fajerwerkami. I to wtedy nam grę bagowało, że mieliśmy kilka F P S-ów. Ale spowolnienia łapiemy cały czas. Dobra. No już jesteśmy przy końcówce. Chapeczki nam dał tu Bloodflower.
Kurwa. Wezmę S M G, bo amunicji do wszystkiego brakuje. Do wszystkich broni, które mogłyby mi tu pomóc. Tylko że S M G jest za, za wolne pociski ma, kurwa. Żeby mi pomóc. Tamten śmieć z tyłu będzie mnie napierdalał. Dobra. No i mamy to. Na traumie. Powiem wam, że troszeczkę się bałem tego mm, grania na traumie. E, kiedyś trauma to był dla mnie poziom trudności traumatyczny, że tak <laughs> powiem, bardzo trudny. Obecnie widzicie, te kombosy naprawdę tak robią robotę, że no nie jest trudno. Magiczna spluwa, nigdy nie marnuj amunicji. Fajny nowy obrazek, karta bezużyteczna według mnie. Laboratorium. Mamy nowy mm, szkic poziomu. Też w takim samym stylu, jak mieliśmy w Smutnym Miasteczku. Mm, tylko tym razem zupełnie nie wiem, co on miałby ten szkic przedstawiać, bo to jest jakiś kurwa boiler, bolier, zbiornik kurwa na coś? Nie wiem. Nie wiem, co to, nie wiem, co ten szkic przedstawia. No, pasuje on do laboratorium, ale nie wiem, co ten szkic przedstawia. Yy, znajdź sekretny pancerz przyspieszający. Znów ta sama misja, dosłownie ta sama, co mieliśmy w Smutnym Miasteczku, czyli zmuszanie nas do szukania yy, sekretów wszystkich na mapie. Rozumiem to, ale z drugiej strony to się robi powtarzalne, bo w poprzedniej, poprzedniej, w głównej kampanii mieliśmy to samo. Mieliśmy nadużywanie misji, w których nas zmuszano do szukania sekretów, szukania jakichś artefaktów, szukania jakichś znajdziek. No to bawi, bawi, nie, nie zaprzeczam, że to jest dobra zabawa szukanie tego, ale no ile można, nie? Domyślam się, że tu będzie pewnie jakaś strefa dodana. Mam nadzieję, że jest to fajnie rozwiązane. Zresztą jestem tego pewien, że to będzie fajnie rozwiązane, bo jak wiecie, Bloodflower nie zawodzi i jak na razie no wszystko jest cycuś, nie? Mm, dobra, dobra, bo już bym się kurwa zagadał i rozpoczął kolejny poziom. Mm, dzięki za obejrzenie do końca, że wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba, do usłyszenia, no i cześć.